Zaczęła się druga połowa. Drużyny z Łodzi i Poznania remisują 1-1. Poznań wyprowadza atak. No, dogodna sytuacja, ale nie zakończona strzałem. Teraz Łodzianie. O, uderzenie w długi róg, ale minimalnie niecelne. Nankatsu Łódź na własnej połowie. Ładne uderzenie z dystansu i słupek uchronił drużynę z Poznania przed stratą ważnej bramki. Wrzut z autu. Znowu Poznań się broni skutecznie. Wyprowadza kontrę. Gol! 2-1. Prowadzi PZU Poznań. I teraz Łódź ma niewiele czasu już na doprowadzenie do remisu i wygranie tego meczu, aczkolwiek no tutaj dużo się może zdarzyć nawet w pół minuty. PZU Poznań znowu przejmuje piłkę.
Gwizdany faul. Piłkarze z Łodzi mają piłkę i jakieś niecałe 5 minut na zmienienie rezultatu w tym spotkaniu na korzystniejszy. Piłkarze z Poznania tu się nastawiają na szczelną grę w defensywie, żeby już zdobyczy im ich nie odebrał i będą kontratakować. Piłkarze z Łodzi muszą natomiast coś zrobić kreatywnego. Uderzenie ze skrzydła niecelne. Gol! Trafił. Trafił, wyrównał. Taktyka Poznania runęła. Piłkarze z Łodzi już się namawiają na kolejnego gola. Tu się szykuje emocjonująca końcówka. Wygrali tą przebitkę. Tutaj na szczęście dla Poznania ich obrońca zareagował w porę. O, zbyt nerwowe zagranie. Byle przed siebie. Ładne wyjście po drugiej stronie. No, jak ładnie wyszedł tak nieprawidłowo, nie dokładnie strzelił.
No i tutaj zaczyna się troszkę takich elementów szachowych, uważania na to, co się dzieje z tyłu. 2-2 do końca mało czasu. Sędzia odgwizdał zagranie ręką. Wolny dla PZU Poznań. Idą lewym skrzydłem. Strzał bezpośredni z tego skrzydła, ale obroniony. Poznań w ataku. Łódź teraz kontratakuje. 1 na 2, utrzymał się przy piłce. No dlaczego nikomu nie podał? I PZU będzie miało szansę wyprowadzić kontratak. Przyspieszenie. Każda z drużyn chce rozstrzygnąć ten mecz przed ostatnim gwizdkiem. Koniec spotkania, ale nie koniec emocji.
Wynik remisowy 2-2, dobrze pamiętam?
2-2.
2-2. 2-2. Teraz będą rzuty karne po 3. 3 serie.
A co, a dzwonisz do niego, że...
Tutaj, tak jak sędzia zapowiedział, będą serie rzutów karnych po 3. Nie wiadomo, czy wybrana już została bramka, na którą będą strzelane. Czy wylosowana kolejność.
Tak to wygląda. PZU Poznań strzela, drużyna z Łodzi broni. Gol! Chociaż było bardzo blisko, żeby ten strzał obronić. Teraz drużyna z Łodzi. 1-0 w karnych, 3-2 w meczu dla Poznania. Ładny środek bramki, zmylił bramkarza, 1-1 w karnych, 3-3 w meczu. Emocje sięgają zenitu, chociaż może tego nie widać po wszystkim.
Na boisku B
Ładny strzał ze zwodem, 2-1 w karnych dla Poznania.
wynik 3-1 dla pomorskich mocarzy. Lublin niestety przegrał. Pomorscy mocarze zagrają na boisku A z Łodzianami.
I drużyna z Łodzi. Ładny strzał, nie dał żadnych szans bramkarzowi.
16:50. Odpocząć troszkę, później się dograć.
2-2 w karnych, 4-4 w meczu i ostatnia seria tej zasadniczej kolejki
Czyli boisko A, następny mecz Łodzianie, Pomorscy Mocarze. Z tego co widzę na boisku B, kolejka rzutów karnych, czyli był remis.
PZU Poznań. I znowu bardzo podobnie jak przy pierwszym strzale po nodze bramkarza gol.
Po trzy rzuty karne, a później atrybuty rozstrzygnięte po jednym do rozstrzygnięcia.
Jest ogromna presja na zawodniku z Łodzi.
4-1, a emocje sięgają zenitu.
Ależ bardzo pewnie wykorzystał ten karny. I teraz do pierwszej skuchy.
Piotruś dajesz!
Ach, strzał pewny, bramkarz zmylony.
Kurwa!
W drużynie z Łodzi małe zamieszanie, nie wiadomo kto ma strzelać teraz. A jest to strzał niezmiernie ważny. Siódemka, czy będzie szczęśliwa? Zobaczymy. Nie ma.
Tam środek bramki. I tak się cieszą piłkarze z PZU Poznań po awansie do półfinału.